Układy przygotowania powietrza są różne, są większe, są takie małe, gdzie tylko następuje filtrowanie powietrza, ciśnienie jest regulowane. Są takie średnie i takie popularne, choć nie najlepsze ze względu na to, że niestety w pełni nie oddzielają wilgoć. Powietrze porywa krople wody, no i nie następuje dostatecznie dobrze sedymentacja. Ciśnienie reguluje się tutaj tym pokrętłem. Słychać trzaśnięcie, czyli zablokowane zostało pokrętło. To jest nakrętka do mocowania takiego zaworu redukcyjnego. To jest manometr. Powietrze wpływa tutaj tym króćcem, a tym wypływa. Teraz będę demontował. To jest zbiorniczek na skropliny. Tutaj widać taki zaworek, który służy do spuszczania skroplin. Teraz rozkręcę ten element. To jest filtr powietrza. To jest sprężynka, która naciska na membranę, która służy do zadawania siły na zawór taki iglicowy. To jest element, który zawirowuje powietrze, a to jest część zaworu iglicowego, który decyduje o ciśnieniu, które jest na wyjściu takiego zaworu.